Mający miejsce w Łubowie uroczysty wernisaż zdjęć był finałowym akcentem projektu pod nazwą Fotografia w oczach dzieci. Głównym zadaniem inicjatywy dofinansowanej przez Fundację B G K w programie Dzieci Kapitana Nemo edycja trzecia jest przybliżanie historii wybitnych, ale mało znanych Polaków z dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Opiekunki projektu z filii Borneńskiej Biblioteki w Łubowie oraz Sulinowie wybrały Konrada Brandela, wybitnego fotografa i konstruktora, twórcę pierwszego na świecie przenośnego aparatu fotograficznego. Stąd też data piątkowej wystawy okazała się nieprzypadkowa.
Dziś świętujemy sto osiemdziesiątą czwartą rocznicę urodzin tego fotografa i to właśnie przez niego się tak zaczęło tak naprawdę ten projekt. trzynastu uczestników. trzynastu uczestników, jeden chłopiec, dwanaście, dwanaście dziewczynek. Każde dziecko włożyło swój wkład, każde dziecko zrobiło jakieś zdjęcie, czy to telefonem, czy to aparatem fotograficznym, czy to takim starym aparatem, naprawdę starym. I z tego wybraliśmy najładniejsze zdjęcia. I tak jak Państwo tu widzą, są na zdjęciach nasi uczestnicy, czyli trzynastu naszych uczestników, plus czterech zaproszonych modeli.
Zanim jednak wykonano jakiekolwiek ujęcie, na uczestników projektu czekał cykl zajęć teoretycznych.
Na początku e, mieliśmy zajęcia, e, zajęcia typowo teoretyczne. Mieliśmy zaproszonych do tego specjalistów, mieliśmy zaproszonego fotografa, który opowiedział o czym, o czym jest właśnie fotografia. Nauczył dzieci obsługi aparatu e, fotograficznego. Następnie mieliśmy zajęcia e, ze mną, to były warsztaty typowo fotograficzne, gdzie uczyliśmy się to, co było teoretycznie, e, wdrażaliśmy po prostu w praktykę.
Praktykę uzupełniły między innymi sesje przeprowadzane zarówno w plenerze, jak i w mini studio, czy też warsztaty z redagowania tekstu. Im dalej w las, tym kaliber zajęć stawał się coraz bardziej poważniejszy, choć nie zabrakło również luźniejszych form przyswajania wiedzy.
Następnie mieliśmy zajęcia z panem od programu Adobe Lightroom, gdzie uczył ich obróbki zdjęć. No i na koniec wywołanie zdjęć i pokazanie na dzisiejszej wystawie. W międzyczasie byliśmy na dwóch wycieczkach, jednej w Szczecinku w Głosie Koszalińskim u pana Rajmunda Wełnica i w waszej telewizji mieliśmy okazję też być, także dzieci były zadowolone. I byliśmy na wycieczce w Bydgoszczy w Muzeum Fotografii i Muzeum Mydła i Brudu.
Warto dodać, że na koniec projektu odbył się także konkurs na temat zdobytej wiedzy o fotografii oraz o wspomnianym już Konradzie Brandelu. Wśród uczestników wyłoniono aż piątkę laureatów, a nagrody i upominki otrzymały wszystkie dzieci biorące udział w projekcie. Realizacja całości przedsięwzięcia okazała się przysłowiowym strzałem w dziesiątkę, o czym najlepiej świadczy zainteresowanie dzieci i młodzieży.
Projekt jest zakończony, ale z tego, co mówią dzieci, to bardzo by chciały brać udział w dalszych zajęciach.
Nie wiem, czy nie wprowadzę cyklicznych spotkań, po prostu żebyśmy raz co miesiąc się spotykali i o tej fotografii po prostu dalej rozmawiali i dalej ją ćwiczyli i praktykowali.
Pracownicy Bornejskiej Biblioteki udowodnili, że historię można propagować w sposób nowoczesny oraz interesujący, przy okazji zaszczepiając bakcyla wśród młodych mieszkańców. Małe Łubowo w tej materii może być przykładem dla całego kraju.